Jesteście tylko nieważnymi wrzodami na zadku człowieczeństwa! Tak jest, zgadza się! Szeregowy! Czy ja nie mówiłem, żebyście zgolili to dziwne coś?
O kurczę, ser, e, e, to coś wcale nie chce mnie słuchać. Ja nawet nie wiem, co to jest.
Szeregowy! Myślicie, że jestem głąb?
E, ser, e, naprawdę mam panu odpowiedzieć?
Hmm? Co to?
Daj pan szeregowemu, czyli, to znaczy kudłatemu spokój.
Scooby-Doo! <laughs> Pieseczku, ale fajnie, że przyjechałeś.
Wróg zaatakował, chłopcy! Czego was uczyłem? Ech, poborowi.
Jak mnie znalazłeś?
Z pomocą na nasze miasto napada jakiś zły gość, klaun dziecko. Pomożemy?
Dzień dobry pani i panu. Mogę zapytać, czy Brad Childs lub Judy Reeves tu mieszkają? Dzień dobry pani i panu. Czy mo...
Fred!
Kudłaty, Scooby, co wy tutaj robicie?
No, przecież szukaliśmy ciebie.
Czemu wyglądasz jak kloszard?
Kloszard? Nie zauważyłem. Wybaczcie, ale nie wrócę, póki nie znajdę rodziców.
No ale chłopie, kryształowy zdrój napada jakiś szalony facet dziecko.
Kto inny wam pomoże.
Ale Fred, ten szaleniec to jest zły klaun.
Co?